Dzień dobry, witam, tu pan Bartek ze Stowarzyszenia Otwarta Wieliczka. Ze mną jest pan radny miejski z Koźmic Wielkich, pan Kazimierz Windak. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie Kazimierzu, wystosował pan apel publiczny do radnych, żeby zwołać obrady Rady Miejskiej, sesję nadzwyczajną. No i w temacie właśnie tego zadłużenia, no tego, że pan przewodniczący nie informuje radnych, że było postępowanie nadzorcze Regionalnej Izby Obrachunkowej właśnie dotyczące limitu zadłużenia. No i w temacie jakby no, co robić dalej, jakie, bo burmistrz zadeklarował, że będzie podnosił podatki, opłaty, że obejmie przedsiębiorców opłatami za śmieci, że już nie będzie mogła sobie firma, a tutaj przedsiębiorcy zawierać własnych umów z firmami odbierającymi śmieci, tylko będzie po prostu podatek do gminy i gmina będzie to odbierać, bo gmina ma takie prawo. No i jaki jest odzew?
No, panie Bartku, no, ten temat wyszedł tak w ostatnim miesiącu, nawet jak była ostatnia sesja zwyczajna, tam było to zadłużenie, nie zgodziliśmy się na to. No i z troski o mieszkańców, o gminę, no, informacje były coraz bardziej niepokojące. Regionalna Izba Obrachunkowa tam miała zastrzeżenia co do projektu budżetu. I ponieważ o tym wszystkim wiedział pan przewodniczący, nie poinformował nas na sesji, no więc ja wystosowałem taki apel z taką troską, żeby ten temat poruszyć. Przede wszystkim chodzi mi tutaj o postępowanie przewodniczącego, który nie informuje nas jako radnych, że sytuacja jest dosyć groźna. Stąd ten apel. No i później następne moje kroki były do mojego klubu, czy by nie zwołać sesji nadzwyczajnej w temacie właśnie zadłużenia gminy i żebyśmy się zorientowali, mieszkańcy się zorientowali, jaki jest stan ogólny zadłużenia, nie tylko jako budżetu gminy, a tak samo spółek, które są w naszej gminie. No, były takie rozmowy, nawet kontaktowałem się z klubem, z drugim klubem. No, już mieliśmy wszystko przygotowane, jako nie doszło żeby te papiery złożyć, żeby zwołać tą sesję nadzwyczajną. A jest taka wola radnych.
No jest właśnie, ja powiem też, że próbowałem zainteresować innych radnych tym tematem, no też właśnie tym tematem śmieci, no bo jeszcze jeden bałagan ze śmieciami, z opłatami za śmieci się nie skończył, bo pan burmistrz nie wysłał zawiadomień, później naliczał opłaty wstecz, no to do tej pory się ciągną jakieś tam postępowania dziwne, jest bałagan. No i teraz się szykuje znowu jakiś bałagan, bo pan burmistrz deklaruje, że on chce podnieść opłaty za śmieci, że tu przedsiębiorców też opłatami objąć, no ale tak naprawdę nie wiemy, o ile te ceny mają wzrosnąć, kiedy, no nic nie wiadomo, tylko po prostu znowu może być tak, że na koniec roku zostanie podjęta uchwała na szybko w czasie świąt i będą naliczane wyższe stawki już od stycznia, a później ludzie gdzieś tam się może w lipcu dowiedzą, że za mało płacili. No, to szykuje się taki bałagan, no i tak jak mówię, próbowałem też innych radnych zainteresować tym tematem, nie tylko z klubu PiS, tylko z klubu Koalicji Obywatelskiej, na przykład pisałem do pana Roberta Skowronka, no ale on mi odpisał, że on nic nie wie, co się dzieje w kwestii podatków i opłat, nie ma żadnych informacji.
No przy tak dużym zadłużeniu gminy, to wiadomo, że za zadłużenie gminy będą odpowiadać mieszkańcy. Stąd chcielibyśmy się dowiedzieć, jakie są propozycje, bo według projekcie budżetu to jest tam podane, że tam jest minimum 15% podwyżka podatków od nieruchomości. No, mamy już cenę za wodę, za ścieki około 17 zł. Mamy cenę za śmieci 30 zł, więc chcielibyśmy się zorientować, jakie są propozycje pana burmistrza, bo informacja jest taka, że Regionalna Izba Obrachunkowa odstępuje jakby na razie od tematu naszego budżetu, ale pod warunkiem, że burmistrz przedstawi propozycję podwyżek. No i chcielibyśmy to wiedzieć, jest przełom roku, co nas czeka w następnym roku. No i taka jest cisza przed burzą i to jest niepokojące. To jest niepokojące.
No to nawet nie cisza przed burzą, tylko ja widzę, że pan burmistrz jeszcze jakieś tam urządza sobie imprezki przebierane, no to takie jak mam wrażenie, że to jest takie właśnie jak na Titaniku, że zderzamy się z górą lodową zadłużenia i problemów finansowych, ale udajemy, że gra muzyka, no nie?
No to tak, no gra muzyka, najpierw grała muzyka przed wyborami parlamentarnymi, cała gmina zaangażowana, jeżeli chodzi o wydziały, o dyrektorów, o wybory parlamentarne, a teraz w tym momencie burmistrz tak jakby zdradził Wieliczkę politycznie i ponieważ mu tam nie wyszło, to w tym momencie zaczyna grać muzyka znowu w stronę pana burmistrza. Pan burmistrz jakby ukrywał niewygodne przed sobą, przed mieszkańcami fakty, co nas czeka.
Tak. Panie Jacku, jeszcze taki temat, bo też był pan ze mną w mediatece, w bibliotece publicznej i w Centrum Kultury i Turystyki. Ja prosiłem już od ponad 2 tygodni, prosiłem o to, żeby udostępnić Stowarzyszeniu Otwarta Wieliczka salę na taki wieczór literacki z bohaterami książki Wieliczka Miasto Grzechu. No i jakoś nie chcą, w końcu po interwencji tutaj z panem radnym odpisano mi, że nie będzie takich spotkań, że się CEKiT i biblioteka nie zgadza na taki wieczór literacki. To jest taka dyskryminacja. A z drugiej strony no w tym dniu właśnie jak byliśmy, nie było pana dyrektora, bo pan dyrektor był na jakimś politycznym wyjeździe z panem burmistrzem, pan dyrektor biblioteki był na jakimś politycznym wyjeździe chyba gdzieś we Wrocławiu czy gdzieś. No także no, te instytucje kultury są też widać upolitycznione, że no jak pan się na to zapatruje?
No, panie Bartku, no jest książka zarejestrowana, no więc to, co przed chwilą żeś tutaj powiedział, że była wysłana informacja do CEKiT-u, do biblioteki. No zaproponowałem, żebyśmy odwiedzili te instytucje, żebyśmy się spotkali z odpowiedzialnymi osobami, z dyrektorami, no ale akurat w tym dniu ich nie było. No i prosiliśmy o taką możliwość. No, jeżeli my wszyscy mieszkańcy płacimy podatki, to
No i dodajmy, że tam te wieczory literackie się co jakiś czas w bibliotece czy w Cekicie, nawet spotkania, jakieś konferencje polityczne się tam odbywają od czasu do czasu w bibliotece, a tutaj stowarzyszenie, które no, jest lokalne, chce porozmawiać na lokalne takie tematy społeczne, no jest po prostu blokowane.
więc no, No mieliśmy nadzieję, że pan burmistrz się zgodzi, że w tym momencie zaprosimy pana burmistrza do dyskusji, bo tutaj chodzi o nasze problemy lokalne, o te sprawy społeczne.
Tak, społeczne takie.
Może byśmy podyskutowali w ogóle na tematy właśnie gminy, co nas czeka. No odpowiedź wyszła negatywna, przyszła negatywna i no przykro nam bardzo, że
No niestety, polityka wdarła się też w te instytucje kultury w Wieliczce. Panie Kazimierzu, wystarczy może na dzisiaj. Dziękuję bardzo, dziękujemy za uwagę i zobaczymy, co dalej.
ja również dziękuję.
No, na razie jest cisza przed burzą być może. Do widzenia.
Do widzenia.